Cześć, witam Was bardzo serdecznie na kanale Tridea. Jest to kanał poświęcony triatlonowi, triatlonowi amatorskiemu. Ja mam na imię Ola i od dwudziestu lat związana jestem z triatlonem. Od dziesięciu lat pracuję jako trener triatlonu i na tym kanale dzielę się swoją wiedzą i swoim doświadczeniem z osobami, które chcą zgłębiać temat triatlonu. Dzisiejszy odcinek nosi tytuł osiem tipów, jak poprawić bieganie. No ale to słowo tip sugeruje, że będzie prosto, że będzie szybko. Nie jest tak, bo wiadomo, triathlon to jest praca systematyczna i wymaga determinacji, ale postaram się Wam przybliżyć, co może nam pomóc w poprawie tego biegania. Podzieliłam ten odcinek na dwie sekcje. Na sekcję physis, czyli ciało, i sekcję mental, czyli umysł. Cztery tipy będą dotyczyły struktury czysto fizycznej, czyli dam Wam wskazówki, jak poprawić bieganie, co realnie wpływa na jakość tego biegania i propozycje ćwiczeń. A w drugiej części, która w moim prywatnym odczuciu jest częścią ważniejszą, będzie parę tipów odnośnie mentalu. Dlaczego tak jest? Dlatego, że wszystko idzie od góry do dołu, sterowane ciało sterowane jest przez umysł i ogromny wpływ ma to, jak mentalnie się czujemy, na nasz proces treningowy. Jest to również obszar mojego ogromnego zainteresowania, który zgłębiam od siedmiu lat, więc będę się dzielić tym, co działa i jak podejść do tej strefy mentalnej powolutku. Zacznijmy od strefy ciało. Pierwszy tip, core i stabilizacja. I wiem, że wszyscy teraz przekrę- przekręcają oczami, robią to, och, core i stabilizacja, ale to jest prawda i wszyscy Wam to powiedzą. Dlaczego tak jest? Dlatego, że wszystko na tym świecie zbudowane jest na jakiejś strukturze. A nasze bieganie e, zbudowane jest na naszej strukturze core i na mięśniach posturalnych. I jeśli w tej strukturze coś nie gra, to wszystko, co się będzie działo na zewnątrz, w dystalnych częściach, w dystalnych częściach, czyli tych, które nam odstają, e, będzie miało związek bezpośredni z właśnie strukturą tego, co jest zbudowane. I zawsze tak jest, że każda kontuzja ma swoje źródło gdzieś tam w centrum i zazwyczaj tam są jakieś wady, jakieś niedoróbki. Dlaczego tak jest? Dlatego, że jesteśmy jednym łańcuchem kinetycznym. Tu dla przykładu, żeby to zrozumieć, opowiem Wam moje dosłownie bieganie sprzed kilku dni, gdzie w pewnym momencie zaczęła mnie spinać szyja po prawej stronie.
Od razu wiedziałam, że jest to wina lewego pośladka. I tak to właśnie, od razu wiedziałam, że lewy pośladek jest do wzmacniania i że trzeba więcej wzmacniać pośladki. I tak to właśnie działa. Każdy dobry fizjoterapeuta Wam to powie, że o strukturę core i strukturę stabilizacyjną niestety musimy dbać. Są to ćwiczenia, które są nielubiane przez większość zawodników, są to ćwiczenia takie pilatesowe, są to planki, są to kory, ale to jest nasza prewencja kontuzji, nasze zabezpieczenie kontuzji. Drugim tipem, o jakim chciałabym wspomnieć, są ćwiczenia techniczne. Ćwiczenia techniczne zawsze prowadzą nas do poprawy wyniku każdego. Tutaj pokażę Wam na filmiku kilka ćwiczeń technicznych z, z zakresu siły biegowej. Są to wszelkiego rodzaju skipy, są to wszystkiego rodzaju marsze, są to wszelkiego rodzaju y, ćwiczenia, które poprawiają naszą strukturę w ruchu. Czyli jest to pewien pomost pomiędzy core i stabilizacją, a samym bieganiem. Nie da się, słuchajcie, przeskoczyć morza. Trzeba je przepłynąć. <laughs> Więc ten pomost i te ćwiczenia techniczne, jeśli chodzi o bieganie, są bardzo, bardzo ważne. Tutaj macie skipy, macie, y, mamy wykroki, mamy ćwiczenia, które pomagają nam wzmacniać pośladki. Mamy również krótkie przebieżki na swobodnym tempie, które pomogą nam złapać rytm biegowy, wydłużyć krok biegowy i tak dalej. Trzecia sekcja ciało. Nauka niskiej intensywności dla nadgorliwców i nauka wysokiej intensywności dla leniuchów. Myślę, że zawsze możemy siebie sami usadowić w jednej z tych grup albo pomiędzy tymi grupami. Jak jesteśmy pomiędzy tymi grupami, to jest dobrze. Jest grupa zawodników, którzy są nadgorliwcami, czyli nie potrafią biegać na tlenie, nie potrafią biegać na niskiej intensywności. I to jest bardzo, bardzo ważne, żeby nauczyć się, bo cała struktura budowania wytrzymałości idzie od dołu do góry. Więc jeśli nie zbudujemy bazy wytrzymałościowej, bazy tlenowej na niskiej intensywności, to będziemy z marszu wchodzić na wyższą intensywność. To tak jak rozgrzewka przed zawodami. Jeśli jej nie zrobimy, to wejdziemy od razu na wysoką intensywność i zużyjemy dużo, dużo więcej energii. Organizm nie będzie wiedział, jak czerpać energię z tłuszczy, jeśli nie nauczymy się trenować na naprawdę niskiej intensywności. Po drugiej stronie tego wahadła są mm, leniuchy, leniuchy, czyli osoby, które boją się wchodzić na wysoką intensywność. Super im idzie tlen, mogą w tlenie trenować sześć godzin dziennie, ale jak mają pobiec bardzo, bardzo mocno, tam gdzie zderzą się z bólem fizycznym, to jest ogromna bariera, ona jest y, mentalna.
I tutaj polecałabym chociażby na krótkich odcinkach przebijać się przez tą intensywność. Okej, on się zaraz skończy, będzie bolało, będzie bolało, ale nie bać się tego, że będzie bolało, bo niestety to jest sport i on boli. <laughs> On boli ciało fizyczne. Jeśli nie nauczymy się przebijać przez pewną barierę bólu, przez pewną barierę prędkości na bieganiu, to bardzo ciężko będzie nam progresować w tym bieganiu. Ostatnim, czwartym tipem dotyczącym ciała jest koordynacja i stretching. O stretchingu nie będę Wam mówiła, nie będę Wam dawała ćwiczeń, bo tego jest bardzo dużo w internecie i też u mnie na kanale jest jeden chyba trening nagrany stretchingu. Dlaczego stretching jest ważny? Dlatego, że mięsień działa jak sprężyna i on nierozciągany po prostu sztywnieje. Jest coraz silniejszy, ale sztywnieje. A jeśli mówimy o dyscyplinie, która wymaga odbicia się do kroku biegowego, to to odbicie będzie zależne od tego, jak ta sprężyna będzie elastyczna, a elastyczność to elastyczność, więc trzeba o nią dbać. I dlaczego tutaj wspominam o koordynacji? Ćwiczenia koordynacyjne, gdzie też pokażę Wam tutaj kilka przykładów ćwiczeń koordynacyjnych, usadzają nas w ciele i powodują, że mamy lepszą synchronizację lewej półkuli z prawą półkulą. Koordynacja jest y, taką właściwością, którą nabywamy w dzieciństwie i zależnie od tego, jak nabyliśmy lub nie nabyliśmy, <laughs> czy chodziliśmy po drzewach, czy nie, ta koordynacja będzie lepsza lub gorsza. Sprawdźcie sobie poziom waszej koordynacji, bo jeśli nie potrafimy stanąć na jednej nodze i wytrzymać dwudziestu sekund, to ciężko jest mówić o tym, żeby bez kontuzji potem przejść, przebiec maraton. To się po prostu nie zdarzy. Nad koordynacją warto jest pracować. Koordynacja jest czymś, co nie wymaga od nas intensywności, więc nie wyciąga z naszego portfela energetycznego jakichś bardzo dużych środków. I tu ćwiczenia koordynacyjne na filmikach również Wam pokazuję. Przejdźmy do strefy umysłu, mojej najulubieńszej strefy. I dlaczego ja tutaj mówię o umyśle na e, kanale triatlonowym? To jest chyba oczywiste, że e, wszystko to i cały ten triathlon, e, gdzieś tam początek i iskierka e, powstała e, w głowie.
Sport jest ciałem. Sport jest o ciele. Wszyscy to wiedzą, że my tutaj pracujemy z ciałem. A ciało to emocje. <laughs> I emocje powstają w wyniku generowania myśli. I dalej za tym idzie biochemia, czyli wytwarzają się struktury biochemiczne. To, jak my myślimy, jest kluczowe dla tego, jak sobie radzimy w sporcie, w życiu i we wszystkim, ale zostańmy tutaj przy triatlonie. Moje cztery wskazówki odnośnie powolnego wejścia w pracę z umysłem teraz Wam przedstawię. Zerknę sobie. Okej, pierwsza wskazówka. Wiedz, kiedy jest wojna, a kiedy nie. Sport jest e, wojną. <laughs> Wyjście do czegoś, co jest niekomfortowe, co wyciąga nas ze strefy komfortu, no bo jak biegamy, to nie leżymy, jest swego rodzaju wojną. Jest taką naszą, jest naszym takim wyjściem do świata w celu tego, żeby coś się poprawiło. Ale bardzo często w sporcie amatorskim gubimy się w tym, że ze wszystkiego robimy wojnę. Wysiłki tlenowe nie powinny być dla nas wojną. Nie powinniśmy walczyć tutaj, dlatego mówiłam o tej intensywności. Ten proces wojny w nas y, zależy, zależy dokładnie od intensywności, czyli tak jak idziemy ze wzrostem intensywności, tak ta wojna jest coraz bardziej krwiożercza, że tak powiem. I teraz wychodzenie poza zakresy, które są zadane, które sobie założyliście, jest y, wchodzeniem w stan wojny, kiedy tej wojny ma nie być. Wysiłki tlenowe powinny być komfortowe i nawet jeśli tempo nam się nie podoba, to jeśli czujemy wewnętrznie, że my jesteśmy w walce, to powinniśmy tą intensywność obniżyć. Co innego, jak już jesteśmy oczywiście w treningu, bo dla niektórych wyjście z domu już jest wojną. Ale o tym nie mówimy, bo mówimy tutaj o ludziach, którzy trenują triathlon na co dzień. Więc pilnujemy niskiej intensywności tam, gdzie ma być niska intensywność. Nie wchodzimy w stan wojny. I co się wtedy stanie? Jeśli nie jesteśmy w stanie wojny, to pracujemy nad prawej półkuli, ona się mm, najprawdopodobniej przyczyni do naszej regeneracji, więc takie długie, tlenowe wysiłki będą usprawniały i wręcz nas podnosiły, jeśli chodzi o nasz cały zasób energetyczny. Więc jak jest wojna, to jest wojna, a jak jest tlen, to jest tlen. I musimy dobrze to wiedzieć i trzymać się tego, co jest zadane w planie albo tego, co sobie założyliśmy. I odnośnie wojny chciałabym powiedzieć jeszcze jedną rzecz. Musimy wiedzieć, czy my nie walczymy ze swoim ciałem i nie walczymy ze sobą. W sensie ja i moje ciało to jest zakres współpracy. Ja chcę się poprawić, ale nie chcę cię zniszczyć, nie? Musimy odpowiedzieć sobie na pytanie, czy my nie wchodzimy tutaj w jakąś totalną autodestrukcję, bo ta, ta autodestrukcja zawsze, zawsze kończy się źle. Drugą wskazówką jest bycie w tu i teraz i bycie w ciele. Bardzo często na treningach, bardziej to z opowieści wiem niż tak mam, bo ja bardzo y, zawsze byłam w ciele, gdzieś tam myśli krążą wokół zupełnie innych tematów niż bycie w tu i teraz i bycie w ciele na tym treningu. I możemy przekierować to myślenie. I myślę, że wielu sportowców wyczynowych na bardzo wysokim poziomie już o tym mówi, że to bycie w tu i teraz i bycie w tym ciele bardzo, bardzo pomaga. To jest tak naprawdę medytacja. Ona polega dokładnie na tym samym. Więc jak my już biegniemy, to warto, żebyśmy przekierowali świadomość na nasze ciało, już nie mówiąc o technice na pływaniu, bo na technice na pływaniu to jest bardzo, bardzo ważne, i poczuli, że jesteśmy w tej miednicy, że jesteśmy w tych barkach, że jesteśmy w tych pośladkach. I trenowali to wracanie za każdym razem, gdzie, gdzie jeśli nasze myśli pójdą gdzieś na zewnątrz, do powrotu do ciała. Dlaczego to jest ważne? Dlatego, że im więcej tego zrobimy, tym bardziej będziemy w stanie czuć to ciało, a tym samym czuć intensywność. Czyli nie będzie już pytania Garmina o to, czy ja jestem na tlenie, czy nie, tylko ty będziesz wiedzieć, że jesteś na tlenie albo że jesteś na zakresie. Niezależnie od tego, co ten Garmin pokazuje, bo to też jest bardzo zmienne, zwłaszcza u osób, które mają nadreaktywny układ nerwowy. Więc możesz mieć tlen na sto pięćdziesiąt, a następnego dnia możesz mieć tlen na sto sześćdziesiąt. Takie osoby bardzo często się zdarzają, bardzo często ma wpływ nasz układ limbiczny, nasza sfera mentalna na poziom naszego tętna. Więc jeśli będziemy ćwiczyć to bycie w tu i teraz, w ciele, jestem w swoich nogach, jestem w swojej łydce, panuję nad tym, jak stopa uderza o ziemię. Każde takie ćwiczenie raz, że jest medytacją i jest bardzo, bardzo pomocne dla umysłu, a dwa, że pomoże nam być coraz lepszymi w sporcie. Niezależnie od tego, czy to jest zakres amatorski, czy zakres zawodowy. Trzecią wskazówką odnośnie rozwoju mentalnego jest zwrócenie uwagi na dialog wewnętrzny. I ta, ten temat dialogu wewnętrznego bardzo często jest obecny w mojej pracy na co dzień, bo jest to nie dość, że zabawny temat, to jeszcze taki bardzo, bardzo ważny temat. Na zawodach bardzo często wchodzimy w taki dialog wewnętrzny pod tytułem jest za słabo, jest źle, biegniesz za wolno i w jakąś taką totalną autokrytykę. To jest coś, na co należy zwrócić uwagę. Aspekt tego, skąd to się bierze, leży dalej w dzieciństwie i tutaj moje kompetencje się kończą, bo nie jestem psychologiem, ale fajnie jest Zwrócić uwagę na ten dialog wewnętrzny i zamieniać go powoli na komunikaty typu świetnie sobie radzisz, bardzo dobrze, fajnie, że tu jesteś, ciesz się tym i tak dalej, i tak dalej. Dlaczego tak jest? Dlatego, że taki dialog wewnętrzny będzie miał bezpośredni wpływ na biochemię naszego ciała. I miałam bardzo wiele przykładów w mojej pracy, kiedy ta zmiana dialogu miała bezpośredni wpływ na wyniki sportowe. Dlaczego? Dlatego, że ten poziom napięcia spada, tego napięcia psychicznego. Kiedy napięcie psychiczne spada, to ciało może robić to, co potrafi. Jak to napięcie psychiczne jest bardzo, bardzo wysokie, bo oczekujemy od siebie nie wiadomo czego, to musimy wyobrazić sobie tak, że ciało ma pewien zasób i ten mental zabiera mu z tego zasobu. I im bardziej jesteśmy w oczekiwaniach, im więcej jesteśmy w krytyce samego siebie, tym więcej tych zasobów z tego, co wyrobiliśmy wcześniej, jest nam zabierane. I wtedy zdarzają się sytuacje, że super szło na treningach i nagle zawody leżą. Dlatego, że oczekiwanie było za duże i układ nerwowy tego nie wytrzymał. Zabrał nam, zabrał nam z naszego przygotowania. I, a układ limbiczny bardzo często zabiera z przygotowania, czyli te nasze oczekiwania, ten nasz dialog wewnętrzny. Ja sobie, ja się śmieję, że moją techniką, taktyką na zawody jest bycie dobrą mamusią. <laughs> Ja zawsze sobie powtarzam w myślach, kochanie, świetnie ci idzie, dobrze, jeszcze jeden kilometr, super sobie radzisz i tak dalej, i tak dalej. Ja mam ten dialog wgrany już od bardzo wielu lat. Ja nawet nie potrafię pomyśleć o sobie w jakimś takich, w takich jakichś kategoriach, ale jesteś beznadziejna, słabo ci idzie. Kiedyś tak było. I słuchajcie, to jest tylko i wyłącznie trening. Tylko i wyłącznie trening. Czyli za każdym razem, jak jesteśmy na treningu, zwrócenie uwagi na ten dialog wewnętrzny i przekierowanie go. A może tutaj się wesprzeć w tym procesie samemu siebie, tak? To, to tworzy taki bardzo silny system autowsparcia, który zmieni Wam życie. I dosłownie mówię, że tak jest. Także zwrócenie uwagi na dialog wewnętrzny to jest wskazówka numer trzy. I wskazówka numer cztery to jest dziękuję. Po udanej sesji albo nieudanej sesji, po tym jak wyszliście na trening i wróciliście, po tym jak udało Wam się coś zrobić, podziękujcie temu ciału. Słuchajcie, ja odbieram ciało, to jest moja prywatna, to jest moje prywatne widzenie, patrzenie na to ciało, jako pewną biologiczną maszynę, która pomaga mi realizować moje cele w życiu. Więc ja bardzo, bardzo mocno jestem mu wdzięczna za to, że mogę biegać, że mogę się realizować, że mogę tutaj używać go w tym celu. Zawsze jak prowadzę zajęcia, bo prowadzę też zajęcia dla osób, y, które chcą usprawnić się, każę im na końcu podziękować temu swojemu ciału, że ono dla nas pracuje, bo słuchajcie, ile satysfakcji z tych naszych nóg na tych zawodach mamy, ile radości z tego każdego pokonanego celu. Warto y, mu podziękować czasami, przestać z nim ciągle walczyć, przestać y, Wymagam. I oczywiście na sesji wymagamy, na sesji robimy to, co jest do zrobienia, ale po sesji treningowej warto powiedzieć sobie dzięki, dzięki, bo to są te małe kroki, na które mi pozwalasz, to są te kroki, które pozwolą mi osiągnąć cel, pozwolą mi się wzmocnić, tak? Również wewnętrznie. Na dzisiaj to tyle, co dla Was przygotowałam. Mam nadzieję, że dla, są osoby, dla których ten odcinek będzie ciekawy. Zapraszam na moją nową stronę, bo buduję ją cały czas mozolnie i żmudnie. <laughs> Nie ma jeszcze pozycjonowania w Google, ale jest tam kilka rzeczy, jest tam blog, są tam jakieś usługi, jest program do pływania, chyba dwa nawet, będzie niedługo program do biegania, więc jeśli coś dla Was tam jest, co by było dla Was potrzebne, to zapraszam serdecznie. Adres strony jest w opisie filmu. Na dzisiaj to tyle i zapraszam na kolejne odcinki. Do zobaczenia.